Aneta obudziła się tego dnia z niepokojem. Przez ostatnie tygodnie Michał wydawał się odległy, chłodniejszy niż zazwyczaj, ale nie myślała, że mogłoby to oznaczać coś poważnego. Byli małżeństwem od 5 lat, wspólnie przeszli wiele trudnych chwil, wspierali się nawzajem w chorobach i problemach zawodowych. Nie przypuszczała, że ich relacja mogłaby stanąć na krawędzi. Jednak tego ranka Michał zachowywał się inaczej. Usiadł na skraju łóżka z poważnym wyrazem twarzy, a jego oczy były zimne, jakby już od dawna nie patrzyły na nią z uczuciem. Aneta, nadal półprzytomna po przebudzeniu, poczuła, jak serce zamarło jej w piersi. W jego postawie, w spojrzeniu, które rzucił jej przez ramię, czuła coś niepokojącego. Wzięła głęboki oddech, próbując zebrać myśli, gdy Michał przemówił spokojnym, lecz stanowczym głosem. Krótko mówiąc, odchodzę. Cisza, która zapadła po tych słowach, była wręcz ogłuszająca. Aneta wpatrywała się w niego z niedowierzaniem, próbując zrozumieć sens jego słów. Jakby zdania te miały jakiś ukryty przekaz, coś, czego ona jeszcze nie mogła zrozumieć. Michał jednak mówił dalej, jakby nie widział jej przerażonej miny. Poznałem kogoś. Kogoś, kto zawahał się przez chwilę, a potem wzruszył ramionami. Kogoś, kto mnie rozumie. Ty, wziął głęboki wdech, ty nigdy tego nie potrafiłaś, Aneta. Jej serce zabiło mocniej, jakby chciało wyrwać się z piersi. Było jej ciężko oddychać. Myśli wirowały w głowie. Słowa Michała ciążyły jej jak kamienie. Ktoś inny. Jakie to mogło być możliwe? Przecież byli razem, przysięgali sobie miłość i wierność. Każda komórka w jej ciele krzyczała, że to, co się dzieje, jest nierealne, jak sen, z którego zaraz się obudzi. Ale on patrzył na nią bez żadnych emocji, jakby już podjął decyzję i nic nie mogło go powstrzymać. Michał, jej głos zadrżał, ledwo była w stanie wydusić z siebie słowa. Jak mogłeś? Myślałam, że jestem dla ciebie ważna, że jej słowa urwały się w pół zdania, zalane łzami. Nie odwrócił się nawet, żeby spojrzeć na jej twarz. Jego wzrok był pusty, jakby to, co mówiła, nie miało żadnego znaczenia. Stał tam, zimny i obojętny, z walizką przy boku. Jego odejście zdawało się być decyzją nieodwracalną. Próbowała chwycić się resztek nadziei, ale on bez słowa odwrócił się i wyszedł, trzaskając drzwiami. Kiedy Michał opuścił mieszkanie, Aneta poczuła, że czas nagle zwolnił. Cisza, która zapadła, była obezwładniająca. Jeszcze kilka godzin temu sądziła, że jej życie jest normalne, że mogą mieć problemy jak każda para, ale że sobie z nimi poradzą. Teraz czuła się, jakby ktoś wyrwał jej serce i zmiażdżył je na jej oczach. Upadła na kolana, obejmując się ramionami, jakby próbowała uchronić siebie przed rozbiciem na kawałki.
Próbowała złapać oddech, ale powietrze zdawało się jej odmawiać. Z oczu płynęły łzy, których nie mogła zatrzymać. W pokoju panowała taka cisza, że mogła usłyszeć bicie swojego własnego serca. Przepełniona była bólem, który wydawał się nie do zniesienia. Przez kolejne dni Aneta nie potrafiła odnaleźć sensu w żadnej czynności. Wpatrywała się w pustą przestrzeń mieszkania, które teraz wydawało się ogromne i zimne. Każdy kąt przypominał jej o wspólnych chwilach z Michałem śniadania, wieczory filmowe, śmiech i rozmowy, które nagle straciły znaczenie. Przebiegała dłonią po przedmiotach, które kiedyś tworzyły ich życie, ale teraz były tylko pustymi rzeczami bez duszy. Czuła, jak tonie we własnych uczuciach, jakby zanurzała się w głębokim morzu żalu i strachu. Przerażała ją przyszłość samotna, pełna pustki i braku zrozumienia. Dopiero kiedy przyjaciółka odwiedziła ją, zobaczyła, jak wiele czasu minęło, jak bardzo zaniedbała samą siebie. W końcu, słysząc głos przyjaciółki, która mówiła jej, że musi się podnieść, zrozumiała, że nie może pozwolić, by życie umknęło jej przez palce. Podnoszenie się po odejściu Michała nie było łatwe, ale Aneta postanowiła podjąć ten trud. Najpierw zaczęła od prostych rzeczy wyjść z mieszkania, które dotychczas było jej więzieniem, a później wróciła do pracy, która dawniej przynosiła jej tyle satysfakcji. Jej biurko, pełne projektów i pomysłów, które kiedyś wzbudzały w niej ekscytację, teraz stawało się miejscem, gdzie mogła odnaleźć siebie na nowo. Z czasem praca zaczęła przynosić jej poczucie spełnienia. Każdy kolejny sukces dawał jej siłę, a koledzy z pracy widzieli, że powoli wraca do życia. Podjęła również decyzję, aby zmienić coś w swoim wyglądzie. Nowa fryzura, odważniejsze ubrania, te drobne zmiany dawały jej nowe spojrzenie na samą siebie. Zaczęła chodzić na zajęcia jogi, medytowała, szukając wewnętrznego spokoju i starała się otworzyć na nowe możliwości. Kilka miesięcy później, na przyjęciu u znajomych, Aneta poznała Kacpra. Był inny niż Michał, ciepły, uśmiechnięty, pełen energii, a jego obecność wzbudzała w niej poczucie spokoju i bezpieczeństwa. Początkowo nie chciała angażować się emocjonalnie, obawiała się zranienia, ale Kacper był cierpliwy. Czuła, że przy nim może być sobą, że jej ból nie musi być dla niego przeszkodą, ale czymś, co wspólnie mogą przezwyciężyć. Ich relacja rozwijała się powoli, w sposób naturalny i bez zbędnego pośpiechu. Kacper rozumiał, że Aneta ma za sobą trudne chwile i wspierał ją na każdym kroku. Ich wspólne spacery, rozmowy i chwile spędzane razem były jak balsam na rany, które zostawił po sobie Michał. Aneta zaczęła czuć, że może znowu ufać, że może być szczęśliwa. Kiedy po kilku miesiącach Kacper zasugerował, że może zamieszkać z nią, Aneta zrozumiała, że jest gotowa na ten krok. Choć wciąż czuła lekki niepokój, widziała w Kacprze oparcie i nadzieję na nowe życie. Razem zaczęli urządzać mieszkanie, usuwając rzeczy, które przypominały jej o przeszłości. W ich miejscu pojawiły się wspólne zdjęcia, pamiątki z podróży i drobiazgi, które zaczęły tworzyć nowe wspomnienia.
Dzięki Kacprowi Aneta poczuła, że znów może cieszyć się życiem. Każdy dzień z nim przynosił jej nową radość, a jej serce, które niegdyś było zranione, teraz było pełne ciepła i spokoju. Powoli, ale pewnie, zaczęła układać swoje życie na nowo, z myślą, że to, co najlepsze, dopiero przed nią. Po kilku miesiącach od rozstania z Michałem, życie Anety zaczęło nabierać barw. Wewnętrzna pustka, która tak długo towarzyszyła jej po odejściu męża, powoli ustępowała miejsca radości i satysfakcji z własnych osiągnięć. Każdy dzień stawał się dla niej nową szansą na rozwój. Jej energia i determinacja rosły, a w pracy zaczęła zdobywać uznanie, o którym wcześniej nawet nie marzyła. Aneta coraz więcej czasu spędzała z Kacprem, który nieustannie wnosił w jej życie poczucie bezpieczeństwa i stabilności. Ich relacja opierała się na szczerości i wzajemnym szacunku, co było dla niej czymś nowym i niezwykle cennym. Jednego wieczoru, podczas wspólnego spaceru po parku, Kacper niespodziewanie zapytał ją o przyszłość. Aneta, czy myślałaś kiedyś o tym, żeby zacząć wszystko od nowa? Zbudować coś nowego, razem, zapytał, patrząc na nią z ciepłym uśmiechem. Aneta poczuła, jak serce zaczyna bić szybciej. Spojrzała na Kacpra, czując, że to, co mówi, to coś więcej niż tylko słowa. Był gotowy, by stać się częścią jej życia, stworzyć coś trwałego i prawdziwego. W jego spojrzeniu widziała szczerość, której brakowało jej przez całe lata małżeństwa z Michałem. Myślałam, odpowiedziała, uśmiechając się nieśmiało. Chyba jestem gotowa na coś nowego. Tylko nie wiem, czy potrafię znowu zaufać. Kacper delikatnie ujął jej dłoń. Nie musisz się spieszyć, Aneta. Jesteśmy w tym razem, powiedział, ściskając jej rękę. Ich dłonie splecione razem były dla niej symbolem nowego początku. Poczucie bliskości, jakie Kacper jej oferował, było zupełnie inne niż cokolwiek, czego doświadczyła wcześniej. Była gotowa, by iść naprzód. Kilka tygodni później Kacper oficjalnie przeprowadził się do mieszkania Anety. Proces urządzania wspólnego domu był pełen emocji, zarówno radosnych, jak i wzruszających. Każdy kąt mieszkania, który wcześniej kojarzył jej się z Michałem, teraz nabierał nowego wyrazu. Razem z Kacprem zmieniali układ mebli, wybierali nowe dekoracje, a nawet pomalowali ściany na bardziej przyjazne i ciepłe kolory. Aneta czuła, że tworzą coś wyjątkowego, a nowe mieszkanie stawało się ich wspólnym azyłem. Często w weekendy siadali razem przy oknie, pijąc kawę i planując przyszłość, pełną nadziei i radości. Pewnego sobotniego poranka, podczas ich małego rytuału kawowego, Aneta odważyła się podzielić z Kacprem czymś, co długo nosiła w sobie. Kacper, nigdy ci tego nie mówiłam, ale zaczęła, odwracając wzrok. Boję się, że Michał kiedyś wróci. Że znowu wszystko zniszczy. Kacper patrzył na nią, wyczuwając jej niepokój. Nie pozwolę, żeby ktokolwiek zepsuł to, co mamy, Aneta.
Jeśli wróci, będę tu, żeby cię chronić, odpowiedział z powagą w głosie, która dodawała jej odwagi. Słowa Kacpra niosły dla niej ogromne znaczenie. Czuła, że obok niej stoi człowiek, który nie tylko ją rozumie, ale i jest gotowy walczyć o ich wspólne szczęście. Minęło już kilka miesięcy, odkąd Kacper przeprowadził się do Anety. Ich życie zaczęło układać się w harmonijny rytm: codzienne poranne kawa przy oknie, wspólne wieczory z książkami lub filmami i rozmowy, które trwały do późna w nocy. Aneta czuła się szczęśliwa i spełniona, coś, czego nie pamiętała od lat. Odczuwała, że z Kacprem tworzą zespół, pełen zrozumienia, akceptacji i ciepła, których tak bardzo jej brakowało w małżeństwie z Michałem. Któregoś wieczoru, podczas kolacji, Kacper przyniósł temat, który długo rozważał w ciszy. Aneta, wiesz, że nie chcę cię ponaglać ani niczego przyspieszać, zaczął, patrząc na nią poważnie. Ale myślałem, że może zrobimy razem kolejny krok. Co o tym myślisz? Aneta spojrzała na niego z zaskoczeniem. Przez chwilę czuła, jakby serce stanęło jej w gardle. Z jednej strony cieszyła się, że ich związek rozwija się tak naturalnie, ale z drugiej, myśl o formalizacji ich relacji budziła w niej niepokój. Michał porzucił ją w tak brutalny sposób, że lęk przed ponownym zaangażowaniem był nadal obecny. Mimo to czuła, że przy Kacprze mogłaby być szczęśliwa bez lęku, bez bólu. Kacper. Nie wiem, czy jestem gotowa na coś więcej, przyznała szczerze. Wciąż czuję w sobie ten lęk. Strach, że jeśli zaangażuję się zbyt mocno, wszystko znowu się zawali. Kacper spojrzał na nią ze zrozumieniem i uśmiechnął się łagodnie. Rozumiem, Aneta. Naprawdę rozumiem. Nie musimy się spieszyć. Chciałem tylko, żebyś wiedziała, że cokolwiek zdecydujesz, jestem tu dla ciebie, powiedział, ujmując jej dłoń i ściskając ją delikatnie. Te słowa były dla niej balsamem na serce. Odpowiedzialność, z jaką Kacper podchodził do ich związku, była dla niej czymś wyjątkowym. W tamtej chwili poczuła, że może mu zaufać i że czasem warto dać szansę nowej miłości. Kilka tygodni później Aneta i Kacper postanowili wspólnie wybrać się na weekendowy wyjazd w góry. Dla Anety była to pierwsza taka wycieczka od czasu rozstania z Michałem. Czuła się, jakby opuszczała za sobą stary świat, by całkowicie zanurzyć się w nowy. W górach, z dala od codziennych trosk, mogli skupić się wyłącznie na sobie, spacerując po malowniczych szlakach i ciesząc się widokiem ośnieżonych szczytów. Podczas jednego z wieczorów spędzonych przy ognisku, Kacper poruszył temat jej przeszłości. Wiedział, że było to dla niej trudne, ale chciał zrozumieć, przez co przeszła, by lepiej ją wspierać. Aneta, jeśli nie chcesz, nie musisz o tym mówić, ale chciałbym wiedzieć, jak naprawdę czułaś się po odejściu Michała. Wiem, że to był ciężki czas. Aneta wzięła głęboki oddech, wsłuchując się w trzask ognia. Przez chwilę milczała, zastanawiając się, jak ująć w słowa to, co nosiła w sobie przez ostatnie miesiące.
W końcu przemówiła, czując, że może być szczera. To było jak najgorszy koszmar, Kacper. Czułam się kompletnie rozbita, jakbym straciła sens życia. Michał był kimś, komu oddałam całe serce, a on po prostu odszedł. To była pustka, której nie potrafię opisać, odpowiedziała, głos jej zadrżał, a oczy zaszły łzami. Kacper delikatnie objął ją, pozwalając, by przelała swoje emocje. Aneta czuła się bezpieczna w jego ramionach, a każdy jego gest mówił jej, że jej ból jest dla niego ważny. Po raz pierwszy od dawna poczuła, że ma obok siebie kogoś, kto jest gotów walczyć o jej szczęście. Następnego dnia wrócili do miasta z odnowionym poczuciem bliskości. Ich związek wszedł na nowy poziom, nie tylko byli parą, ale stali się dla siebie oparciem, wsparciem i powiernikami. Aneta poczuła, że jest gotowa na coś więcej, że z Kacprem może naprawdę zbudować przyszłość, która nie będzie już przeszłością. Po powrocie z górskiego wypadu Aneta i Kacper wrócili do codziennego rytmu, ale coś się w nich zmieniło. Ich związek nabrał jeszcze większej głębi, zaufanie, które zbudowali przez ostatnie miesiące, stało się fundamentem ich wspólnego życia. Aneta coraz częściej myślała o przyszłości z Kacprem, czując, że przy nim jest bezpieczna i szczęśliwa. W pracy Aneta również odnalazła nowe pokłady motywacji. Z zaangażowaniem podejmowała się nowych projektów i zyskiwała uznanie szefa, który dostrzegał jej zdolności. Pewnego dnia, po udanym spotkaniu z klientem, otrzymała niespodziewaną wiadomość: awans. Wiadomość była dla niej ogromnym zaskoczeniem, ale i powodem do dumy. Bez wahania podzieliła się tą informacją z Kacprem, który cieszył się razem z nią. Wiedziałem, że ci się uda. Zasługujesz na to jak mało kto, powiedział, przytulając ją mocno, gdy świętowali jej sukces w domu. Aneta uśmiechnęła się, czując, że to prawdziwe wsparcie, którego brakowało jej przez tak długi czas. Michał nigdy nie był zainteresowany jej karierą, a nawet czasami bagatelizował jej osiągnięcia. Przy Kacprze czuła, że jest warta więcej, że jej marzenia i sukcesy są ważne. Ich wieczór zakończył się na wspólnym gotowaniu i długich rozmowach o przyszłości. Kacper zaproponował, że mogliby wybrać się na dłuższy wyjazd, by uczcić jej awans. Aneta, zachęcona jego pomysłem, zaczęła snuć marzenia o wspólnej podróży, gdzie będą mogli całkowicie oderwać się od codziennych obowiązków. Wieczorem, siedząc razem na kanapie, Aneta spojrzała na Kacpra z wdzięcznością. Wiedziała, że jej życie zmierza w dobrym kierunku, że odzyskała kontrolę nad sobą i swoimi emocjami. Ale wtedy, niespodziewanie, w jej umyśle pojawiło się wspomnienie Michała nie jako człowieka, który ją zranił, ale jako kogoś, kogo kiedyś kochała. Przeszłość wciąż miała w sobie pewne cienie, ale teraz były to już tylko wspomnienia, które nie miały mocy nad jej życiem.
Kilka tygodni po awansie Aneta i Kacper zaczęli przygotowywać się do wyjazdu na długi weekend nad morze. Spakowani i gotowi, wyruszyli w podróż, ciesząc się na myśl o kilku dniach pełnych odpoczynku. Aneta czuła się przy nim spokojna i spełniona. Podróż przebiegała w atmosferze śmiechu i lekkich rozmów, a na miejscu zatrzymali się w małym, przytulnym pensjonacie z widokiem na morze. Pierwszego dnia spędzili wiele godzin na plaży, spacerując boso po piasku i słuchając szumu fal. Aneta, trzymając się blisko Kacpra, czuła, że to wszystko jest prawdziwe, że jej życie zmieniło się na lepsze, że miała prawo być szczęśliwa i wolna od przeszłości. Jednak wieczorem, gdy wracali do pensjonatu, dostrzegli mężczyznę, który z daleka przyglądał się im uważnie. Aneta poczuła dziwny niepokój, coś w tej sylwetce wydawało się znajome. Gdy mężczyzna zbliżył się, serce jej zamarło. Michał. Stojąc przed nimi, wyglądał niemal tak samo, jak zapamiętała go z tamtego bolesnego dnia, kiedy odszedł bez słowa. Jego twarz była wyrazem zaskoczenia, jakby nie spodziewał się zobaczyć jej tutaj, w towarzystwie innego mężczyzny. Przez chwilę nikt się nie odzywał. Czas jakby zwolnił, a Aneta poczuła, że wszystko, co z takim trudem zbudowała, nagle stanęło na granicy rozpadu. Michał wpatrywał się w nią, jakby chciał coś powiedzieć, ale nie potrafił znaleźć odpowiednich słów. Kacper, widząc jej reakcję, delikatnie objął ją ramieniem, pokazując Michałowi, że nie jest sam. Aneta, Michał odezwał się w końcu, jego głos był ledwo słyszalny. Chciałem, zawahał się. Przepraszam, że tak nagle odszedłem. Aneta wzięła głęboki oddech, czując, że to moment, który musiała kiedyś przeżyć. Spojrzała na Michała bez emocji, z chłodnym spokojem, który był wynikiem jej ciężkiej pracy nad sobą. Michał, nie musisz mnie przepraszać, odpowiedziała cicho. Już dawno to za mną. Michał spuścił wzrok, jakby słowa Anety były dla niego ciosem. Nie próbował mówić więcej, ale jego twarz zdradzała żal i poczucie winy. Po chwili, jakby zrozumiał, że nie ma tutaj już dla niego miejsca, odszedł w stronę plaży, zostawiając Anetę i Kacpra w ciszy. Kacper spojrzał na Anetę, jakby próbując odczytać jej uczucia. W jego oczach była troska i zrozumienie. Wszystko w porządku? Zapytał łagodnie. Aneta kiwnęła głową. Poczuła, że przeszła przez tę próbę z godnością i spokojem, który zdobyła dzięki nowemu życiu. Michał był częścią jej przeszłości, której nie musiała się już obawiać. Powrót z nadmorskiego wyjazdu miał być powrotem do spokojnej codzienności, którą Aneta z takim trudem zbudowała. Jednak wspomnienie niespodziewanego spotkania z Michałem wciąż tkwiło w jej głowie. Choć wydawało jej się, że zamknęła ten rozdział życia, nagła konfrontacja wywołała w niej mieszane uczucia od lęku, po żal i złość, że mógł znów pojawić się, burząc to, co udało jej się odbudować. Dni mijały, a Kacper był dla niej ogromnym wsparciem.
Aneta czuła, że z nim może być szczęśliwa, że stworzyli bezpieczną przestrzeń, w której mogą wspólnie realizować plany i marzenia. Z każdym kolejnym dniem jej więź z Kacprem stawała się silniejsza, a on, widząc jej niepokój, starał się podtrzymywać ją na duchu. Pewnego popołudnia, gdy Aneta wracała z pracy, natknęła się na Michała przed wejściem do swojego bloku. Stał tam z walizką, jakby oczekując, że powita go z otwartymi ramionami. Jej serce zamarło na widok dawnego męża, który patrzył na nią z mieszaniną zuchwałości i desperacji. Krótko mówiąc, zdecydowałem się wrócić, oznajmił pewnym siebie tonem, wchodząc za nią do budynku, jakby to był najzwyklejszy na świecie fakt. Aneta była w szoku, próbując zrozumieć, co tak naprawdę się dzieje. Czy Michał naprawdę myślał, że może tak po prostu wrócić? Zdeterminowana, postanowiła postawić sprawę jasno. Michał, co ty sobie wyobrażasz? Zapytała, próbując zachować spokój, choć jej głos drżał z emocji. Nas już nie ma. Ty wybrałeś swoje życie i nie masz prawa teraz tego odwracać. Michał jednak nie zamierzał rezygnować. Jego pewność siebie zdawała się tylko narastać, jakby wierzył, że może po prostu wkroczyć z powrotem do jej życia, nie zważając na to, że ona zbudowała już coś zupełnie nowego. Aneta, wiem, że popełniłem błąd, ale zasługuję na drugą szansę. Przecież w głębi serca wciąż jestem twoim mężem, odpowiedział z kamienną twarzą. Aneta patrzyła na niego w osłupieniu. Zrozumiała, że Michał jest w pełni przekonany, że jego powrót jest oczywistością. Niezdecydowana, co powinna zrobić, poczuła jednak w sobie gniew, poczucie krzywdy i zdrady, którego nigdy nie zapomniała. Zdecydowała, że nie pozwoli Michałowi zniszczyć jej życia po raz drugi. W momencie, gdy Aneta próbowała wyrzucić Michała z mieszkania, Kacper wrócił do domu. Na widok Michała, stojącego z walizkami w przedpokoju, wyraźnie wyczuł napięcie w powietrzu. Jego spojrzenie natychmiast spotkało się z wzrokiem Anety, która w jednej chwili poczuła ulgę, wiedziała, że nie jest sama. Co tu się dzieje? Zapytał Kacper, patrząc na Michała z chłodnym spokojem, który kontrastował z gorącą emocją w oczach Anety. Michał, nie zważając na obecność Kacpra, przyjął wyzywającą postawę, jakby chciał pokazać, że ma prawo być tu, gdzie jest. Krótko mówiąc, wróciłem, powtórzył, patrząc na Kacpra, jakby to była jego ostatnia szansa, by zaimponować Anetą. Aneta, widząc jego arogancję, nie mogła już dłużej milczeć. Wzięła głęboki oddech i spojrzała prosto na Michała. Michał, nie masz już prawa wkraczać do mojego życia. Straciłeś tę szansę, kiedy odszedłeś bez słowa, zostawiając mnie samą, powiedziała stanowczo, a jej głos, pełen determinacji, odbił się echem w mieszkaniu. Kacper podszedł bliżej, stając między Anetą a Michałem. Było jasne, że Michał nie ma zamiaru odejść bez walki, ale Kacper nie zamierzał mu na to pozwolić. W jego postawie była siła i pewność siebie, która wprowadziła spokój w Anetę. Michał, Aneta jest teraz ze mną.
Uszanuj to i odejdź, powiedział spokojnym, lecz stanowczym tonem, nie odrywając wzroku od Michała. Michał, widząc, że jego obecność niczego nie zmieni, przez chwilę jeszcze patrzył na nich obu z narastającą wściekłością. W końcu, z niechęcią, cofnął się do drzwi, choć jego wyraz twarzy sugerował, że to nie jest jego ostatnie słowo. Gdy tylko zamknęły się za nim drzwi, Aneta odetchnęła z ulgą, a Kacper objął ją mocno, pozwalając jej poczuć, że wszystko, co zbudowali, jest bezpieczne. Było to dla niej trudne przeżycie, ale uświadomiło jej, jak wielką siłę i wsparcie znalazła w Kacprze. Zrozumiała, że jej nowa miłość jest warta każdej walki. Po tym, jak Michał opuścił ich mieszkanie, Aneta przez kilka kolejnych dni była na krawędzi emocji. Nawet kiedy wydawało jej się, że jest silna i niezależna, ten niespodziewany powrót Michała wstrząsnął nią głęboko. Czuła, jakby ktoś podważył całą jej pracę nad odbudowaniem siebie i swojego życia. Kacper dostrzegał jej niepokój i choć nie naciskał, próbował być blisko, wspierając ją w każdej chwili. Widział, jak ciężko jest jej zmierzyć się z demonami przeszłości, ale wierzył, że dzięki ich relacji znajdzie siłę, by przez to przejść. Pewnego wieczoru, kiedy Aneta siedziała przy stole, zamyślona i wpatrująca się w pustą filiżankę, Kacper usiadł obok niej. Nie chciał jej przerywać, ale jego obecność była wystarczająco kojąca, by w końcu zaczęła mówić. Kacper, wydaje mi się, że nie jestem w stanie odciąć się od tego, co było, powiedziała, jej głos drżał, jakby sama myśl o Michale przyprawiała ją o lęk. Jego powrót sprawił, że wróciły wszystkie wspomnienia, cały ten ból. Kacper delikatnie ujął jej dłoń, patrząc jej prosto w oczy. Aneta, to normalne. To, co się wydarzyło, nie zniknie z dnia na dzień, ale pamiętaj, że masz mnie. Nie jesteś w tym sama. Michał może próbować, ale nie ma już nad tobą władzy, powiedział spokojnie, a jego słowa niosły jej ogromne ukojenie. Tej nocy Aneta poczuła, że musi zamknąć ten rozdział, że jej siła i determinacja są kluczem do odzyskania wewnętrznego spokoju. Postanowiła, że przestanie pozwalać Michałowi na wpływanie na jej emocje i że teraz to ona ma kontrolę nad swoim życiem. Uświadomiła sobie, że prawdziwą wolność można osiągnąć tylko wtedy, gdy nauczy się nie tylko przebaczać innym, ale również samej sobie za to, że kiedyś oddała swoje szczęście w cudze ręce. Kilka dni później Aneta otrzymała wiadomość od Michała, w której błagał o spotkanie. W pierwszym odruchu chciała ją zignorować, ale czuła, że potrzebuje ostatecznego zamknięcia tej historii. Poprosiła Kacpra, by towarzyszył jej podczas spotkania, które miało odbyć się w kawiarni niedaleko jej domu. Chciała, by Kacper był świadkiem, że przeszłość nie ma nad nią już żadnej władzy. Kiedy przybyli do kawiarni, Michał siedział przy stoliku z niepewną miną. Wyglądał na zmęczonego, a jego postawa zdradzała, że jest rozbity.
Gdy zobaczył Anetę, jego twarz wyrażała żal i smutek, ale ona, choć czuła ukłucie w sercu, nie zamierzała pozwolić, by te emocje zawładnęły nią. Aneta, zaczął Michał, gdy tylko usiedli. Wiem, że popełniłem błąd. Nie wiem, co mnie podkusiło, by wtedy odejść, ale chciałbym wrócić. Zmieniłem się, zrozumiałem swoje błędy i naprawdę chcę naprawić to, co zniszczyłem. Aneta słuchała go, zachowując chłodny spokój. Wiedziała, że te słowa mogłyby kiedyś jej zaimponować, mogłyby zasiać w niej nadzieję, ale teraz były tylko pustym dźwiękiem. Miała już swoje życie i osobę, która ją kochała, a Michał był jedynie wspomnieniem. Michał, doceniam, że przyszedłeś, ale to nie ma już znaczenia, odpowiedziała, patrząc mu prosto w oczy. Życie toczy się dalej. Ja znalazłam szczęście, spokój i kogoś, kto mnie naprawdę docenia. Michał opuścił głowę, jakby słowa Anety były dla niego ostatecznym ciosem. Przez chwilę próbował się jeszcze bronić, mówić, że zasługują na drugą szansę, ale Aneta nie miała już w sobie miejsca na powrót do przeszłości. Zasługujesz na życie, które sobie wybrałeś, Michał. Ja zasługuję na życie, które dałam sobie szansę odbudować, dodała, czując, że to słowa, które na zawsze zamkną tę historię. Po zakończeniu rozmowy wstała od stolika i razem z Kacprem opuścili kawiarnię. Czuła ogromną ulgę, jakby ciężar, który nosiła przez te wszystkie miesiące, w końcu opadł z jej ramion. Na ulicy odetchnęła głęboko, czując wolność, którą osiągnęła dzięki swojej determinacji i wsparciu Kacpra. Jestem z ciebie dumny, powiedział Kacper, obejmując ją mocno. Aneta uśmiechnęła się, wiedząc, że od tej pory zaczyna się nowy rozdział jej życia, wolny od bólu i pełen nadziei.